Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o...
Sekrety obfitych zbiorów i przepisy na smaczne dania. Zaproponuj kotu alternatywę. Ważne jest, aby zrozumieć, że koty jedzą rośliny domowe nie tylko ze względu na swoją ciekawość lub zabawę. Często jest to elementarna potrzeba organizmu. Wasate czyściciele nieustannie robią bałagan i lajzę sierść. Część z nich trafia do zołatka, do oczyszczenia którego zwierzęta potrzebują zieleni. Ale pełzanie po domowych kwiatach może wiązać się z brakiem witamin. Jeśli nie wyprowadzasz kota regularnie i nie dajesz mu możliwości zjedzenia niezbędnych zioł, zrekompensuje on potrzebę tym, co rośnie na parapecie. Alternatywnie zwierzętom można zaoferować specjalnie wyhodowany zestaw zieleni. Nasiona takich sałatek S A sprzedawane w sklepie zoologicznym. Zazwyczaj zawierają one owies, pszenicę i jęczmień. Udostępnij artykuł w sieciach społecznościowych. Może Cię również zainteresować. Poprzedni wpis, następny wpis niestety nie ma jeszcze komentarzy. Bądź pierwszy. Masz C O S do powiedzenia? Podziel się swoim doświadczeniem klikając przycisk Wyślij wiadomość, wyrażam zgodę na przetwarzanie danych osobowych. Ta strona używa plików cookie do przechowywania danych. Kontynuując korzystanie z witryny, wyrażasz zgodę na obsługę tych plików cookie. Zaakceptuj.